Znasz wielu aktorów, ale niewielu mężczyzn, którzy potrafili zostać wierni po stracie, jak Liam Neeson. Po śmierci swojej żony Nataszy Richardson nie związał się z nikim od ponad piętnastu lat. Poznali się na planie filmu, a on często powtarzał, że to właśnie ona nauczyła go, czym naprawdę jest miłość. Przez lata tworzyli rodzinę, wychowując dwóch synów. Aż do dwa tysiące dziewiątego roku, gdy podczas jazdy na nartach Natasza uderzyła w głowę. Wydawało się, że to drobiazg, ale kilka godzin później już nie żyła. Dla Neesona czas się zatrzymał. Choć zdobył sławę i fortunę, stał się jednym z najskromniejszych ludzi w Hollywood. Całą energię poświęcił wychowaniu synów i działaniom charytatywnym, wspierając dzieci chore na raka. Nie szukał nowej miłości. Nie dlatego, że nie mógł, ale dlatego, że nie chciał zastępować tej jedynej. W świecie, w którym wszystko jest tymczasowe, on przypomniał, że prawdziwa miłość nie kończy się ze śmiercią, ona po prostu zmienia miejsce. Czy wierzysz, że taka wierność jest dziś jeszcze możliwa? Zostaw lajka, obserwuj.